Jeśli kochasz letnie wyprawy po górach,
Albo zimowe szaleństwo na stoku.
jeśli inspiruje cię góralski folklor,
Albo nowoczesny styl życia. Jeśli lubisz być wśród ludzi,
albo cenisz czas tylko dla siebie,
jeśli wolisz aktywny odpoczynek,
albo szukasz relaksu w ciszy, jeśli szukasz sportowych emocji,
albo preferujesz kontakt z naturą. Jeśli lubisz aktywny tryb życia,
albo wybierasz spokój i regenerację. Jeśli potrzebujesz chwili dla siebie,
albo chcecie spędzić czas we dwoje. Zakopane dla tych, którzy cenią zarówno spokój, jak i pasję. Zamoyskiego 31.
przestrzeń, która dostosuje się do twojego stylu życia.